Dzień dobry, drodzy widzowie. Witam, no to jest wideo bez nazwy. Nowe E3, popatrzcie! Gry od Nintendo! Jakie, znaczy wiele było już powtarzanych, bo po Nintendo wiadomo, czego się spodziewać, fajnych gier. Na przykład dowiedzieliśmy się, znaczy ten, że Mario, jak Mario Kart będzie wyglądał, że te drogi będą do góry nogami, to jest bardzo fajne. To mi się podobało, tak, i że motory połączyli cechy Mario Kart 7 i Mario Kart Wii dobre. Ten Bayonetta 2, nie znałem Bayonetty, może też będzie fajna Bayonetta 2. Znaczy, że taka jest kobieta i ona bum, bum, bum dużo. Będzie taka gra i jej jeszcze nie nazwali inna gra, że chodzisz po otwartym świecie. Że chodzisz po otwartym świecie, że i te robotami tak zwiedzasz świat. Ojejku, ale to super będzie. I jeszcze ten Mario, nowy Mario, multiplayer 3D. Dla mnie to trochę no, mniej takie wyobraźniowe jak Mario Galaxy, ale że można multiplayer w 3D grać Mario. Gier jest dużo, więc boję się, że zapomnę o pewnych wątkach, ale Sonic nowy, tak jak Mario Galaxy. Wow, i to na 3DS-a i zakup Wii U właśnie się usprawiedliwił, bo poza tymi fajnościami, które już były, będą jeszcze nowe fajności. Tylko szkoda, że dopiero na przełomie 2013-2014. Więc te wakacje nie, te wakacje jeszcze nie, te wakacje jeszcze nie, ale na przełomie roków to będzie trzeba kupić. Pokémon, typ wróżka okazał się typem nowym. Te przewidywania były mądre, że to wróżka będzie. Że typ Fairy. I mnie cieszy typ Fairy. I ciekawe, jakie Pokémony no zrobię na Fairy, bo trochę mnie dziwiło, że ten Gardevoir będzie wróżką. Czy to pasuje do niego, no ten, ale no pewnie te różowe, te Jigglypuffy i Puffy wszystkie i te Clefable, Clefairy i one będą wróżkami. Fajnie było, gdyby Togepi był wróżką. Tylko no, ciekawe, czy tam będą islamiści w nowej grze. Takie jakieś islamskie Pokemony. Bo to islam się zrobi, bo ten socjalizm tam doszedł. Ale przejdźmy do najważniejszego! Coś, o czym wiadomo było dawno. Super Smash Bros! Pierwsza nowa zapowiedziana postać to jest no... Trochę dziwne, znaczy to Aesi Stropi powinno być, ale że on będzie walczył, no ciekawa postać, oryginalna, znaczy taka mało podniecająca, ale że gdyby to tylko to było, to nie byłoby dużo nowych postaci fajnych. Ale potem... Tararara, tararara, Mega Man! Megamana dali! Tak, i to jest sedno! Mega Man w Super Smash Bros. Boże! Ale i ciekawe, bo to jest pierwsza zapowiedź dopiero. Jakie jeszcze inne postaci zapowiedzi są fajne? Może być Son Goku, Goku będzie walczył, no, Goku. To super było, gdyby Goku był. Albo ten...
To jeszcze mógłby dojść. No Sonic Tails będzie, o, gdyby Tailsa dali, o, super by było, ale jestem zadowolony z Megamana. Więc w każdym razie to E3 jest udane, znaczy to E3 jest udane, znaczy mało ten interesuje się tymi innymi konsolami. No na pewno nie lubię Xboxa, bo oni tam, że używane gry nie, że oni są źli. Sony może być, Sony może być, więc Xbox niech spada. Xbox to jest konsola Żydów. Więc tak, to była luźna wypowiedź. Nie na Ekstra Gorgaczek, to miało być na innym kanale, a mówiliście, że na innym kanale nie zakładać, bo miał być o mediach. Więc to jest na tym kanale. Mówiliście, że na tym kanale być, to jest na tym, znaczy, no, to jest jak mówiliście.